Zapraszamy wszystkich Państwa bardzo serdecznie na trzydziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który jak co roku organizujemy w Sandomierzu. W tym roku czeka nas naprawdę wiele niesamowitych atrakcji. Zaczynają się one już tak naprawdę dwudziestego trzeciego stycznia, ponieważ już wtedy rozpoczynamy zbiórkę. dwudziestego czwartego również w wybranych placówkach i punktach handlowych, a dwudziestego piątego wielki finał. Rozpoczynamy już od godziny ósmej, jeżeli chodzi o zbiórkę wolontariuszy. Natomiast od godziny dziewiątej można się wybrać na lodowisko Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji i tam aż do godziny dwudziestej pierwszej będzie można za symboliczną wpłatę do puszki pojeździć na łyżwach. Zachęcamy do tego gorąco. Poza tym pod Starostwem Powiatowym w Sandomierzu od godziny dziesiątej będzie gromada Zuchowa Złote Orły, która zaproponowała warsztaty plenerowe, ale też przejażdżki wojskowym honkerem. Od godziny jedenastej na rynku Starego Miasta rozpocznie się motopiknik. Zarówno Moto Sandomierz, jak i Sandomierska Grupa Terenowa zaproponowała przejażdżki. Na pewno będą bardzo ekscytujące, warto skorzystać. A od godziny trzynastej rozpoczynamy finał na hali widowiskowo-sportowej Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji na ulicy Patkowskiego i tam czeka na nas wiele występów, przede wszystkim naszych lokalnych formacji, takich jak formacja taneczna Paradoks, formacja taneczna Dance Mania, Szkoła Pina Dance, Sandomierskie Studio Piosenki, Grupa Karate, Stowarzyszenie Regionalni z Akrobatyką i również Studio Piosenki Gama. Poza tym o godzinie siedemnastej rozpocznie się koncert. Będzie to koncert znanego influencera, tiktokera, który na swoim koncie ma trzydzieści dwa miliony polubień. Myślę, że młodzież doskonale go zna. To znaczy Motyl. Motyl, który ma wiele hitów i na YouTubie, i na wszelkich serwisach społecznościowych, można go posłuchać. Zachęcamy także wszystkich do skorzystania z innych atrakcji, ponieważ na hali, poza tym, co będzie się działo na scenie, będą również dmuchańce dla najmłodszych. Myślę, że to jest atrakcja, która zawsze cieszy nasze dzieci. Poza tym stanowiska przygotowała również Policja Sandomierska, jednostka wojskowa i na pewno będzie wiele różnych atrakcji. O godzinie dziewiętnastej czterdzieści pięć odbędzie się strażackie światełko do nieba. Wóz strażacki będzie postawiony pod halą Mosir. Będzie można zobaczyć, jak strażacy efektownie to światełko nam pokażą. Myślę, że koniecznie wszyscy musimy się zebrać w ten dzień, musimy otworzyć nasze serca i portfele I dołączyć do akcji, ponieważ cel jest bardzo szczytny. Bardzo dużo osób będzie licytować przedmioty, ponieważ licytacji będzie dużo. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, między innymi vouchery do restauracji, do gabinetów kosmetycznych, do fryzjerów, do gabinetu dietetycznego. Mamy ciekawe przedmioty, takie jak okulary, biżuteria, obrazy. Mamy również wspaniałą piłkę, którą przekazała nam redakcja S T V Info. To jest piłka z autografami aktorów z serialu Ojciec Mateusz.
Zachęcamy bardzo serdecznie do tego, moi drodzy, abyśmy wzorem lat ubiegłych, to już trzydziesty czwarty raz, kiedy gramy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, podzielili się swoim dobrem, sięgnęli nieco do kieszeni. Dzisiaj zbieramy na bardzo szczytny cel, na choroby układu pokarmowego naszych dzieci. Piękna idea, mam nadzieję, że serca nie zabraknie. Ja ze swej strony lic-, będę wystawiał na licytację ten piękny obraz sandomierskiego artysty, cena wawcza dwieście złotych, a wspólnie ze starostą wystawiamy również kolację, romantyczną kolację na Bramie Opatowskiej dla dwojga osób. Myślę, że obecność mnie i starosty będzie w tym przypadku zbędna. Zachęcamy do licytacji, zachęcamy do tego, byśmy się podzielili swoim dobrem.
My zawsze organizujemy taką kolację już po zamknięciu obiektu dla zwiedzających, także jest tam cisza, spokój, prywatność, świece oczywiście zawsze
Świecę.
Piękne widoki.
pięknie aranżujemy wraz z którąś z lokalnych restauracji, bo te restauracje są różne. Wspólnie aranżujemy tę przestrzeń tak, żeby były to idealne warunki dla, dla romantycznej kolacji, pyszne jedzenie, może lampka szampana. Myślę, że to jest w ogóle idealna okazja na przykład na zaręczyny. Jeżeli chodzi o termin, to będzie do wyboru przez osoby, które wylicytowały taki voucher. Myślę, że najlepszy będzie oczywiście okres wiosenny i letni, kiedy będzie ciepło. Także jesteśmy otwarci i będzie można z tego vouchera skorzystać przez cały rok.
Szanowni Państwo, Starostwo Powiatowe w Sandomierzu również włącza się do, do finału trzydziestej czwartej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Pierwszym etapem będzie marsz Nordic Walking. Policz się z cukrzycą, po raz szósty się spotykamy. Marsz rozpoczynamy na bulwarze o dziesiątej czterdzieści pięć rozgrzewką, o jedenastej ruszamy. Trasa marszu to około sześć kilometrów, czas trwania około półtorej godziny. Po marszu zapraszamy na ciepłą herbatę i na słodki poczęstunek do restauracji Jadwiga. A bardzo, ale to bardzo proszę o aktywny udział. Zapraszam serdecznie na marsz. Ma być to marsz nie tylko z kijami, ale można maszerować również idąc, bez kijów. Kolejnym etapem trzydziestego czwartego finału, który się odbędzie, jest przekazanie dwóch obrazów. Obrazy posiadają certyfikat Biura Wystaw Artystycznych. Jest to panorama Sandomierza. Dwa obrazy, które nasze starostwo chce dać na licytację. Szanowni Państwo, bardzo, ale to bardzo zachęcamy do udziału, bo pomagać warto, warto pomagać. Jest tu z nami Filip, młody człowiek, który jako dziecko małe Korzystał ze sprzętu zakupionego przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Sprzęt pomógł mu w, w uratowaniu zdrowia, a nawet może i życia. Myślę, że Filip powie parę słów. Nasz szpital również korzysta ze sprzętu zakupionego przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Współpraca już jest od dwa tysiące osiemnastego roku. Sprzęt jest na różne oddziały kierowany, także mieszkańcy naszego powiatu mogą z tego sprzętu korzystać i korzystają, ale chcę zaznaczyć, że mieszkańcy nasi przebywają w różnych szpitalach, a sprzęt zakupiony przez orkiestrę również jest w tych szpitalach. Także nie jest to tylko szpital sandomierski, ale nasi mieszkańcy korzystają z tego sprzętu również w szpitalach na terenie całego kraju. Filip, bardzo proszę o parę słów, jeśli możesz powiedzieć.
Z tego, co rodzice mi opowiadali, bo <laughs> już tego nie pamiętam, to miałem badany słuch. No i chyba dzisiaj dobrze słyszę. Wcześniej też dobrze słyszałem, to chyba przydał się ten sprzęt i dał mi dobry słuch. To, że mogłem użyć tego sprzętu, to w ramach podziękowania zostałem wolontariuszem Wielkiej Orkiestry i jestem już siedem lat.
Co roku odwiedza starostwo, przychodzi do nas z puszką i zbiera na właśnie datki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Myślę, że cel jest prosty, bo pomaga się innym ludziom, a dobro zawsze wraca. I doskonale o tym wiem. Najczęściej ludzie się uśmiechają i wrzucają chętnie, bo wiedzą, że to jest szczytny cel i pomaganie jest dla nich też dobre.
I z tej strony ogromne podziękowania dla wszystkich instytucji, które zaangażowały się w to piękne wydarzenie. Ogromne podziękowania dla wolontariuszy, którzy nie patrząc na kiepską pogodę, na mróz, na śnieg, chodzą z puszkami, działają, zbierają pieniążki.
Działają.
To jest piękna idea. Dziękujemy za Waszą pracę, dziękujemy za wszystko i zapraszamy do tego, aby podzielić się swoim dobrem.
Zapraszamy mieszkańców Sandomierza, jak i całego powiatu.